Patrzcie, co się z nami dzieje. Siemanko, to znowu buver, witam was, zagrajmy Stalker Cień Czarnobyla. <laughs> Śmiać mi się trochę chce, bo jeszcze się na szczęście nie mylę odnośnie poprzedniej części. Sprawdźmy sobie, co tu jest w tym miejscu. Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że pod waszą nieobecność byłem w jednym miejscu. Gdzie my jesteśmy? Jezu, to jest tak PDS, tak niedopracowane. Jesteśmy tu. Byłem w tym miejscu. Tu jest, w tym schowku jest, znajduje się plecak, którego nie wziąłem i tu był jeszcze jeden schowek z martwego stalkera. Byłem też tu, ale no nic tam nie było, więc no. Dobra, ale wczytałem grę z powrotem, bo stwierdziłem, że nie opłacało się tam iść w ogóle. Tak chcę sobie posprawdzać jeszcze te rzeczy. Chyba nic nie było. Tyle i wybieramy się, tak jak mówiłem, na wysypisko w części dalszej. Kurde, za dużo apteczek to my nie mamy. Uuu, tu jest jakieś wejście, nie ma. Myślałem, że jest. To by było dla mnie wielkie zaskoczenie, bo w kordonie tego nigdy nie widziałem. O kurde, tu jest jakiś typo. W ogóle tutaj będzie chyba sporo strzelaniny z tego, co się orientuję, z tego co pamiętam. Gościu, kim jesteś? Powiedz mi, stój! Wańka truchło. Widzę, że jesteś trochę zielony, więc dam ci przyjacielską moc. Trzymaj się z daleka od wojskowych. Jak tylko zobaczysz któregoś spieprza ile sił w nogach, bo ci gości nie mają mózgu. Najpierw pokulą ci kulkę i 10, a później dopiero <laughs> wylegitymują. Okej, rozumiem. Nie wiem, chcesz coś kupić ode mnie? Wiem, że sporo płacicie za artefakty. O, nasz stalker zrobił się głodny. Ciekawe, bo myślałem, że nie może być głodny. Dobra, w takim razie powoli wybierzmy się na to wysypisko. Tu jest jeden schowek, więc do niego pójdziemy. Tu są psy, niestety, tu jest jeszcze ciało. A z psami to ja wam powiem szczerze, że ja tak średnio lubię mieć do czynienia. Masz kałasznikowa, amunicję, dziękujemy. Tu jest jeszcze jedno ciało. Wiadomo, tak naprawdę wszystkich ciał mi się nie opłaca sprawdzać. Ale no dobra, niech będzie. Ty wyglądasz ładnie, więc i tak mi nic nie dałeś. Tam są bandyci. Bandyci fajnie są tutaj kombinezonami, bo w sumie ubrać kombinezon bandytów. Fajne by było, że w momencie, gdy ubieram kombinezon bandytów, też staję się bandytą i się wcielam na przykład w gości, nie? Dobra, zapiszmy grę, bo tu jest wysokie promieniowanie. Uwaga. Nie wiem, czy się opłacało to robić, ale napijmy się wody. Bo jest... Albo dobra, już zużyjmy tych leków przeciwpromiennych. Jak już tu jesteśmy, to spadajmy jeszcze to ciało.
Czy gościu miał lepszą amunicję do tej broni, do tego pistoletu czasem? Nie, to jest ta sama. W tamtym schowku jednym była lepsza amunicja. No cóż, najchętniej, powiem szczerze, wróciłbym się do kordonu. Mianowicie do... Znaczy jesteśmy jeszcze w kordonie, ale do Siederowicza i posprzedawał mu kilka fantów, bo trochę kasy byśmy za to dostali, ale sprzedamy to już w barze zapewne. Kurde, dużo, dużo celów tam jest. Szczęście jeszcze mnie nikt nie widzi. To jest ciekawe. To są nasi czy nie? To są przeciwnicy. To są sami przeciwnicy, cholera jasna. Dobra, to nic, zaatakujemy ich od tyłu. Dawaj moją nową broń. Ona jest nowa, ale stara i słaba niestety. Kurde, guzik z tej broni. Ona nie trafia. Dobra, jednego się udało zastrzelić. Strasznie dużo strzelaniny tutaj na początku widzę. Dobra, ty miałeś mało życia, na całe szczęście. Dobra, wy się strzelacie z pistoletu, to ja też, żeby nie było, że jestem jakiś oszustem. O, ty masz fajną amunicję. O, ty masz strzelbę! Ziomek, nie przesadzaj. O, tu naszego widzę zabiłeś. Z tej strzelby to sobie możesz strzelać z takiej odległości, kurde, ale do kaczek. Sukę! Złapaliście sukę, rozumiem, tak? O, z noża. Nie ma jak z noża gościa załatwić. Jezu, i ktoś strzela do mnie jeszcze z maszynowego karabinu, niestety. Dobrze, że te NPC-ty nie są za mądre, chociaż ten nas prawie zabił. Najgorsze jest to, że mam mało apteczek, to znaczy mamy dużo, ale mało. Dobra, pozbierajmy rzeczy, amunicja z tego gościa szczególnie, ta broń mi się przyda. Guzik z tej broni, jak nie mamy do niej amunicji. Znaczy już mamy. Nie dużo, ale mamy. Dobra, tu jest jeszcze jeden typ i ten typ jest nasz, o ile się nie mylę. Skąd żeś tu przyszedł, gościu? Czemu nic nie masz? Ty masz tylko żarcie. Jedźmy sobie na tą wieżę może widokową. Znaczy to nie jest wieża widokowa, ale niech będzie. Czy tu coś mamy? Nie ma. Tu był schowek pewnie, tylko że nie odkryliśmy go, więc nic z tego schowka nie mamy. Dobra, Liska, więc przechodzimy pewnie na wysypisko, bo widzę, że tutaj jest jakiś dziwny obiekt na mapie i to jest pewnie przejście.
Powiem wam tak, to jest ciekawa też sytuacja, bo normalnie w Stalkerze mamy tak, że przewoźnik nas przeteleportował, my nie przechodziliśmy raczej z lokacji do lokacji, no chyba że to było jazda windą.
Так, убери.
Nie bój się, nic ci nie zrobię, tylko tak sprawdzam, czy coś jest. A my tutaj sami sobie przechodzimy na następny poziom i nie ma czegoś takiego jak podróżnik. Tak przechodzimy. No nie wiem, mi się na razie Stalker podoba. Dajcie mi znać, oczywiście ja nagrywam sobie kilka odcinków do przodu, ale ja wszystko, komentarze wszystkie... Kurde.
Dawaj, albo ci łeb rozwalimy.
O kurde, zabij przywódców bandytów.
Nic nie mam. Nic nie mam, nie strzelać.
Wiecie co? To są bandyci.
Ruchy, kretynie.
Ja ich zastrzelę, bo oni... O kurde, zabili mi tego zioma. O cholera, niedobrze. Au! Chciałem ich uratować, niestety mi się nie udało.
Tu dowódca oddziału neutralnego. Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu. Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
Okej, chwila, zaraz to ogarnę jeszcze raz, bo ktoś jeszcze do mnie strzela. Tam jesteś, dobra. Kurde, cholera jasna. Powiem wam tak, chciałem uratować tego kolegę mojego. Nie chcę używać za dużo, kurczę, tych bandaży i tak dalej, ale nie mam wyjścia. Coś miałem wam powiedzieć, zapomniałem, to jest najgorsze. Bo zacząłem mówić coś i zapomniałem przez tych gości. Dobra, no wysypisko tutaj, powiem wam szczerze, jest ciekawe. Ciekawe, czy tutaj już można pijawki spotkać, a ja wam powiem, że tak można. Tylko nie wiem, od czego to zależy, ja kilka spotkałem już na wysypisku. Kurde, chciałem pomóc temu gościowi, ale się nie udało. Czy gościu, sorry za moje przejęzyczenie, czasem tak mówię po prostu. Kim jesteś? Samotnik Bies. Hej, stalkerze, w samą porę, przydałaby nam się twoja pomoc. Pieprzeni bandyci chcą opanować wysypisko. Mieliśmy tu strzelaninę pół godziny temu i trzech kundli udało się załatwić. Reszta się wycofała, na pewno zaraz wrócą. Mów dalej. Urządziliśmy zasadzkę. Wiecie co, pomogę im, bo jestem dobrym człowiekiem. Jak możemy im komuś pomóc, to to robimy. Dobra, zanim wam pomogę, standardowo ja sobie tutaj przejrzę rzeczy. Uuu, apteczka nam się przyda. Dziękujemy. A to granaty też mi się przydadzą. Oh my god. To jest żyła złota dla mnie. Żebyśmy
Nadchodzą, nadchodzą.
znowu żebyśmy jacyś przeciążeni nie byli. Kim jesteś?
Dobra robota, chłopaki. Zająć pozycję.
Mam tyle tych rzeczy, a już ja się tak martwiłem, że goście mi je załatwią.
Nie pamiętam już, o czym mówiłem. Sorry, ja tak sobie próbuję przypomnieć to, o czym wam zacząłem mówić przy przejściu.
Jazda, panowie, dopieprzyć tym sukinsynom.
O kurde, są już tam.
Wszyscy na miejsca. Pozwólcie im podejść. Będą łatwiejszym celem.
Dobra. Spróbuję ich rozwalić teraz granata ogólnie. Uwaga. Dobra, padł. Ogólnie jest tu, ich tu trochę jest. Jeszcze jednym granatem. Nie wiem, czy to był dobry pomysł z tym granatem. Nikogo nie rozwaliłem, a straciłem sporo. Uuu! Dwóch padło na raz, czyli dostali odłamkiem. Jeszcze dwóch jest. Ja ciała sobie zaraz przeszukam, bo kurde... Dobra, dawaj lepszą. Dawaj maszynówę. Jezu, broń mi się zacięła. Hehe. Gościu swojego zastrzeliłeś, ty mądry jesteś.
Ekstra, chłopaki, załatwiliśmy ich. Niech każdy odsapnie, a ty, stalkerze, chodź no tu, pogadajmy.
Dobra. Udało się ich załatwić. <laughs> To była ciekawa sytuacja, bo gościu sam siebie zastrzelił. Znaczy swojego. To było dobre. Jesteśmy już przeciążeni, deczko. Niedobrze to świadczy, ale... Dobrze świadczy, mamy sporo apteczek, a to jest najważniejsze, bo na tym poziomie jest trochę trudniej jednak to przejść. Wódkę też weźmiemy. Ja sprzedam artefakt gościowi jakiemuś. No ciekawe, ciekawe. Dobra, chyba tu już wszystko sprawdziłem, o ile się nie mylę. Siema, gościu jestem. Dzięki stary, bardzo nam pomogłeś. Przyjmiesz trochę kasy? <laughs> Hopie, ja nie przyjmę. Dzięki ci. 2000, dziękuję. Powiedz mi o sobie. Wołają na mnie bies. Przybyłem w okolice 3 lata temu. Jestem zbiegiem poszukiwanym za 2 morderstwa. Ciężko uszkodzenie ciała. No nieważne. Myślę, przyjąłbyś, kolego, jakiś artefakt może. Wiecie co, ja ten artefakt sprzedam, bo są lepsze. Ten artefakt i ten sprzedam na razie. Dobra. Przynajmniej będziemy mieć trochę kasy. Ale wiecie co, chciałbym jeszcze się udać, zanim pójdziemy konkretnie tam do tamtych gości. Cholera, jesteśmy trochę ciężcy. Możemy coś wyrzucić. Wyrzucam Wyrzucam strzelbę, mamy już dość amunicji, jeżeli chodzi o kałacha albo nawet tą, co to jest, jak to się nazywa? To jest do tego Vipera, więc może nie będziemy potrzebować. Wiecie co? Bo tutaj obstałem, że są jeszcze bandyci, że idą ze spóźnionym zapłonem, ale są. Albo uciekli po prostu, więc ja sobie ich wszystkich tutaj pogarniam jeszcze. Wow! A, strzelam trochę bez sensu. Dobra, wyciągamy lepszą amunicję jednak. No bylebyśmy tylko nie zginęli, będzie kicha trochę. Wiecie co? Doszedłem do wniosku, że ja tych kombinezonów na razie to ja nie będę. Że ja tych kombinezonów na razie nie będę sprzedawał ani wydawał, bo zauważyłem. O, gościu się spalił, patrzcie. Pali się! <laughs> <clears throat> Dobra, chyba już nikogo nie ma. Trochę ciemno tutaj. Powiem wam tak, ja grałem wcześniej też z tego Stalkera na trochę innej wersji, mianowicie wersji powiedzmy tą 1.0 albo 1.4 czy coś. Teraz mam najnowszą wersję tego Stalkera i jest kilka różnic, mianowicie jesteśmy głodni. Nie wiem, jak jest z przeciążeniem i chodzeniem i tak dalej, ale kurde, ciężko mi teraz powiedzieć dokładnie, o co chodzi, co mam na myśli, ale są różnice. Możemy się nawet palić. A tej amunicji nie potrzebujemy. Coś tu jeszcze macie ciekawego. Szkoda, że spać nie możemy. No nic, dobra, w takim razie powoli będziemy wracać. Chyba tu już nic nie znajdziemy. Przynajmniej nie wydaje mi się, że... Tam jest artefakt. Wiecie co, ja się cofnę to po ten artefakt jednak. Pozbędę się troszkę szynki, bo szynka w cholerę waży, aż tak często głodni to my nie jesteśmy. Tu jest kilka artefaktów. Wow, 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 wow. O, rzecz jasna, ciasna. Dobra, ludziska, ale to by było na tyle w tym odcinku. Patrzcie, co się z nami dzieje.
<laughs> Masakra, sorry, po prostu zrąbałem. Peace out.